Dlaczego mechanik nigdy się nie spieszy? Bo i tak części muszą dojść dopiero jutro. Mechanik mówi do klienta. Dobra wiadomość, udało się naprawić. A zła, teraz pana nie stać, żeby to odebrać. Co mówi mechanik po otwarciu maski? No, widzę, że ktoś już tu przede mną grzebał. Dlaczego mechanicy nie grają w karty? Bo wszystko rozgrywają na oko. Najczęściej używane narzędzie mechanika? Telefon do hurtowni części. Klient pyta, ile to potrwa? Mechanik, mi? Pięć minut. Panu? Dwa dni. Mechanik to jedyny człowiek, który potrafi zamienić prostą wymianę żarówki w renowację całego reflektora. Co się stało z moim autem? Proszę pana, ono się po prostu obraziło. Mechanik po diagnozie, silnik zdrowy. Portfel chory. Mechanik zawsze wie, że problem jest poważny. Po prostu czeka, aż klient sam to zrozumie. Dlaczego mechanik lubi kawę? Bo jak nie wie, co zrobić, to idziemy na kawę i samo się naprawi. Jak mechanik sprawdza stan auta? Kopnie oponę i mówi, no, dobrze wygląda. Najgorsze słowa, jakie możesz usłyszeć w warsztacie. To pan pierwszy raz u nas, prawda? Klient, da się taniej? Mechanik, tak, ale niebezpieczniej. Dlaczego mechanicy lubią stare auta? Bo można powiedzieć, pan tak jeździł. Jak mechanik liczy? Część, pięćdziesiąt złotych. Robocizna, pięćset złotych. Mechanik zawsze znajduje jeszcze jedną usterkę, nawet jak auto jest nowe. Czy naprawi pan moje auto na jutro? Na jutro to panu mogę obiecać, że coś się wydarzy. Mechanik to jedyny lekarz, który bierze więcej za operację niż za diagnozę. Auto dalej stuka. To nie stuka, to charakteryzuje się dźwiękiem pracy. Mechanik zawsze wie, że klient kłamie, gdy mówi, ja nic nie ruszałem. Na pytanie, co się zepsuło, mechanik odpowiada, zaczęło swoje życie. Dlaczego mechanik nie pyta o drogę? Bo i tak dojedzie lawetą. Mechanik i magik mają wspólne motto, zniknie szybciej, niż się pojawi. Mechanik nigdy niczego nie gubi. On odkłada w inne miejsce. Klient, dlaczego tak drogo? Mechanik, bo taniej już było. Mechanik to człowiek, który potrafi znaleźć śrubkę z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, ale nie tę, którą odkręcił przed chwilą. Panie, coś stuka. To dobrze, bo jak przestanie, to znaczy, że nie żyje. Mechanik nie ma bałaganu, ma system ułożony intuicyjnie. Najpopularniejsze słowo w warsztacie? Zaraz. Co robi mechanik, gdy coś nie działa? Głośniej zaklina rzeczywistość. Dlaczego mechanicy żyją długo? Bo nie spieszą się z żadną robotą. Mechanik to jedyny człowiek, który potrafi naprawić wszystko, oprócz drukarki w biurze. Jak poznać szczęśliwego mechanika? Ma ręce w oleju i kieszenie pełne banknotów. Czy to dużo roboty? Dla mnie? Nie. Dla pana? Dużo. Mechanik potrafi naprawić wszystko, pod warunkiem, że mu nie patrzysz na ręce.
Najlepsze narzędzie diagnostyczne mechanika? Słuch. Klient, auto mi gaśnie. Mechanik, to niech pan je częściej chwali. Mechanik to człowiek, który zawsze wie lepiej, jak powinieneś jeździć. Dlaczego mechanicy nie lubią elektryków? Bo oni naprawiają naprawdę. Ile potrwa wymiana oleju? Zależy, ile kaw zostało. Czy to poważne? Jeszcze nie, ale jak pan odjedzie, to będzie. Mechanik nie mówi, nie da się. Mówi, da się, ale trzeba zamówić. Najlepszy sposób na darmową diagnozę? Pogadać z mechanikiem, po znajomości, i słuchać, jak jęczy. Auto szarpie. To znaczy, że chce zwrócić na siebie uwagę. Mechanik nigdy się nie pomyli. Co najwyżej, sprawdzi jeszcze raz. Dlaczego mechanik nigdy nie jest winny? Bo to fabryka tak zrobiła. Klient, auto samo się zepsuło. Mechanik, aha, samo. I samo się naprawi? Mechanik wierzy w reinkarnację, zwłaszcza części używanych. Mechanik zawsze kończy zdanie słowami, ale to już panu nie przeszkadza, prawda?